Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Radziejewski i zapraszam serdecznie do Pomówmy Realnie, w którym dzisiaj gościem jest Marek Budzisz, ekspert do spraw wschodnich. O czym dziś powiemy, Marku?
No dzisiaj powiemy o takiej kalkulacji strategicznej związanej z wojną na Ukrainie. Dlaczego moim zdaniem ta wojna będzie się przedłużać? Jakie to wyzwania rodzi z punktu widzenia Polski i państw NATO i dlaczego powinniśmy budować nasze siły zbrojne, a nie robimy tego moim zdaniem tak, jak należałoby.
No właśnie, więc te dwa głównie wątki, ale także rozwój sytuacji na wschodzie w szczegółach, w bardzo wiele istotnych aspektów tutaj wejdziemy, w szczegóły polskiego programu zbrojeniowego i ważnego tekstu Marka Budzisza na ten temat, do którego link poniżej Państwo znajdziecie, a który szczegółowo dzisiaj omówimy. Bądźcie z nami.